Która zawdzięcza wszystko Karolowi Kędzierskiemu, dzięki któremu może uprawiać tą dyscyplinę. Dominika Orlik jest uczennicą technikum ekonomicznego, co prawda teraz mamy wakacje. Pomaga ją Centrum Meblowe Ormeb. Ale za to ma pieska, o, który zwabi się Kola. I również kocha motocross, podobnie jak Dominika Orlik. Ola Szymuś, jedna z młodszych uczestniczek rundy Mistrzostw Polski. Od września będzie uczęszczała do dziewiętnastego liceum w Lublinie o profilu matematyczno-fizycznym. Przy uprawianiu tego sportu pomaga jej tatuś, konkretnie jego firma Grześbud, firma pana Tomasza Wymyskiego, firma Szoja. W ubiegłym roku była czwarta w Mistrzostwach Polski. Oprócz motocrossu, już też mówiłem, uprawia boks, karate, judo i pływanie. I kolejne emocje, także zapinamy pasy i wsłuchujemy się w pracę silników dwu- i czterosuwowych.